Nie zmusza. Absolutnie nie zmusza. E, ja tą blondynę y, na przyszły tydzień Państwo przyjdą do tej odrobinę starszej. Tamtą. Bo ona jest taka żywiołowa.
Nie włączę drugiego biegu, bo to nie fair.
Bo one są też większe, tyle że one są inny charakter.
No jak się buzi daje to sobie. O.
Idziemy się pytać. Chodź.
Ugnij nogi.
Też bym się chciała trochę poszarpać, ale trochę nie wiem jak. Może się tu położę obok.
Zabierzmy jednego wszyscy.
Nie wiem, co ja mam robić.
Ty nagrywasz? Nagrywasz, bo ja cały czas trzymam.
Siku zrobię może.
Nagrywam, nagrywam.
Powietrze przyjdzie.
Jeszcze cień dostanę, nie?
Cześć Malina.
No dobra. Tutaj też nie dostanę.
Widzisz? Znowu taka bójka.
No widzę, widzę.
To chcesz rozdzielić?
Spoko, ja się przesunę. <laughs> Jak coś.
Bandziory. O, idzie Malina dla ciebie przeciwnik. Popatrz się, coś białego tam dopadło. No tak białego męczyć, patrz.
Zostań, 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 zostań.
O, próbuję się tu gonić, która.
A to ona Nie, ale ona się zobaczyła i to...
Co zrobił?
To ta jest Zołza, no. Ale...
Nie, ale to też błąd pana robi. On ma sobie poradzić.
Znaczy sobie tak inaczej, no pan teraz go przywołam, sobie odszedł, leżał, okej, dobra. I teraz tak, tak, on sobie poradził od dobra. I teraz słuchajcie. Yy, Nie wchodzi, nie wchodzi. Zdecydowanie, bardzo zdecydowanie. To jest ważne.
Mm.
Nie ma, nie ma powodu, bo najczęściej takie maluchy się tak gdzieś plączą. W jakimś cały czas chodzą. Macie taką winę od czyli oziębiacie swoje stopy. Oziębiacie swoje stopy nogi.
Zap.
Nie ma zmieniać się. Czyli nie ma powodu, żeby nie ma. Nie ma.
Z bacią.
Yy, do łazienki też nie wchodzi.
Gdzieś zrobić porządek?
Zdecydowanie. Nie wstydźmy się. Ja wiem, że może trochę boleć.
No Sobor też gdzieś już tam zaczyna warczeć.
Powalił.
A. Nie, tak. Wielkościowo.
Masa <laughs> ma znaczenie.
No, upnij nogi, Filipku, bo...
Ja to chcę wszystko na szybkość jak zawsze zrobić.
Zdecydowanie. Zaczynamy go wstydzić. Za słabo. Ja bym go tak ciągnęła w tym momencie.